Moi drodzy, przygotowałam dla Was, a raczej przygotowuję dla Was vloga, który będzie bardzo mocno zlepkowy. Musicie mi to wybaczyć, ale to nie był łatwy czas dla mnie ze względów emocjonalnych, jak również i zdrowotnych. Nie czułam się najlepiej. Miałam jakiegoś dziwnego wirusa, który oczywiście nie był tym wirusem, o którym teraz wszyscy mówią i myślą. A, aczkolwiek nie czułam się najlepiej, miałam bardzo mocny kaszel. <clears throat> Jeszcze jak słyszycie, gdzieś tam chrypie. Już się spionizowałam. Niemniej nie ma za dużej płynności w tym, co za chwilkę zobaczycie, natomiast tego materiału jest dużo i szkoda by było, żeby przepadł. Więc będę się starała gdzieś wtrącać między cięciami jakieś moje komentarze wyjaśniające daną sytuację. Liczmy na to, że jakoś da się jakieś wnioski i sensownie coś wynieść z tego filmu, więc zapraszam do oglądania. Dzień dobry, witam się z Wami w nowym vlogu. E, tak naprawdę to jest godzina szesnasta. Zabieramy pannę na dłuższe wybieganie. Jedziemy do lasu, żeby sobie Psinka pobiegał. W międzyczasie zrobimy zakupy, jutro piątek, więc sklep rybny nas czeka. Pokażemy Wam. E, szczególnie pewnie to zainteresuje te osoby, które są z, z Ursynowa. <clears throat> Bardzo fajną miejscówę na zakupy ryb. Nie jest tanio, natomiast świeżo, smacznie, a produkty są robione przez e, fizycznie ten sklep. Nie jest to nic, co byłoby brane od e, osób trzecich. No i tyle. Więc witam jeszcze raz i mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną ten czas. Rybka kupiona. Nie tylko na jutro, ale myślę, że na przyszły tydzień również. I tutaj mamy takie delikatesy, które są bardzo fajnie zaopatrzone. Najlepiej przyjeżdżać w czwartki, bo wtedy jest świeży towar, naprawdę. I taka rybka była w ladzie, że mm, mm. A obsługa bardzo miła, ceny jak wszędzie. Piątek, piąteczek, piętunio, drugi dzień vloga i Orcia robi śniadania. Co dzisiaj na śniadanie? Będą jajka faszerowane. Pokażę Wam moją wesołą twórczość na temat farszu do jaj. Tutaj jaja już się gotują, to znaczy zaczynają się gotować. Um, nigdy nie robiłam jajek faszerowanych, będzie to mój pierwszy raz i to do tego publiczny. Tutaj mój e, własny Armagedon. Tu są żółtka z majonezem, sól, pieprz, nic więcej. Tu są żółtka z majonezem i pieczarką przesmażoną z cebulą. Tu są wycięte już jajeczka. A właśnie, jeszcze raz, bo bym skłamała. Mm, tutaj dodałam odrobinę sera żółtego również i część tych białek, tych wykrojonych, rozumiecie.
Tu jeszcze dodam mm, szczypiorek i chrzan. Mamy, moi drodzy, wariacje na temat moich jajek nadziewanych. Tak jak widzieliście, jedne są nadziewane pieczarkami, drugie żółtkiem z majonezem i na nich jest ryba. Oczywiście chrzan dodałam. Wygląda całkiem sympatycznie. Będzie smakowite śniadanie.
Gdzie mój chleb?
Muszę powiedzieć, że te jajka wyszły fenomenalnie. Bardzo smacznie i jak na pierwsze podejście, dobra robota, Orciu. Za chwilę zobaczycie obiad z dnia już kolejnego, który też wymagał ode mnie pewnego postarania, inwencji twórczej, a podpatrzyłam to na jakimś programie kulinarnym. To nie jest mój własny autorski przepis, więc obejrzyjcie, co tam na obiad przygotowałam. Moi drodzy, dzisiaj mój y, dzień na gotowanie obiadu. Tu mam warzywa przesmażone, mam mięso mielone z kurczaka i z piersi kurczaka wcześniej zamarynowanej w przyprawach. Tu mam skóry z udek kurczaka. I będę to wszystko mieszać. I będę to wszystko mieszać, nadziewać i piec w piekarniku. No i gotowe. Łódka z kurczaka bez kości i z samymi dobrociami w środku. Jeszcze dodałam pieczarkę, cebulę, pomidora, odrobinę oleju, sól i paprykę słodką na wierzch. Bliżej obiadu wrzucę do pieca i będzie. Kolejny dzień. Dzień dobry bardzo. Witamy się tym razem w takim składzie. Z racji, że weekend, to nasz ursynowski bazarek zaczął żyć. Idziemy kupić ziemniaki.
No.
Ja potrzebuję kupić szczypior jakiś fajny. Jakby była sałata karbowana. A...
A ja co? No grzyby.
<coughs> Jakie grzyby? Przepraszam. Nie ta pora roku. Boczniaki?
No.
Ja też szukam ich. Nie zawsze są. Ostatnio nie było.
Ale są to są
Jak są, to są w dobrej cenie na ogół.
i jakościowo dobre.
Świeżutkie, pyszne, tak. Niestety nie było. Ale nic nie szkodzi, kupiliśmy inne rzeczy, zaraz zobaczycie haul zakupowy. I muszę powiedzieć, że na naszym ursynowskim bazarku są najlepsze jabłka świata. Przyjeżdża pan, który się wystawia tylko i wyłącznie z jabłkami. A, i są tak słodkie, tak smaczne, że o, o, o. A i ma też takie gatunki, które gdzie indziej dosyć trudno dostać, bo na przykład za szarą renetą, którą uwielbia moja mama do racuchów, yy, no, nieraz mama chodziła, nie mogła znaleźć, a u tego pana bez problemu. Ceny, jak wszędzie, wysokie, trzy pięćdziesiąt za kilogram jabłek. Mm, no taka pora roku, ale taniej nie będzie.
Zatem szybki haul zakupowy. Sałata, szczypiorek, włoszczyzna, chrzan, sos musztardowo, yy, śmietanowo-majonezowy, chleb żytni, jajka, ziemniaki. Yy, dasz sery? Kupiłam jeszcze fajne serki. A, to jest hummus z mango i z papają. To są serki. A to jest ser kremowy półroczny. Odnośnie a, tych serów, to muszę powiedzieć, że to są jedne z lepszych jakościowo i smakowo serów, jakie jadłam. Są to sery, które są produkowane przez e, przedsiębiorstwo, które się wystawia ze stoiskiem. Są rewelacyjne, ale ich ceny są koszmarne. A teraz, a teraz zobaczymy, co się działo już e, chwilę później, z tego co pamiętam, następnego dnia. Poniedziałek jest dniem porządku w kuchni.
Już przedświątecznych.
Tutaj... Cześć pani mamo.
Dzień dobry.
Mężu idealny, nie jednej żony. E, mama wywaliła większość rzeczy tu. Wszystkie. No aż pięknie to wygląda. A zobacz, ile tu byłoby przestrzeni, bo i tu można byłoby kroić, o tu i tu. Tylko co zrobić wtedy z tym ociekaczem i tym, co tu stoi? To można byłoby gdzieś pochować, tu wywalić wszystkie rzeczy i zostawić tam oleje. Tutaj też już. To wszystko pomyte, co?
Które? Tak, tak, to jest wszystko pomyte.
Tu. Brawo. Zaraz się ubiorę i coś ci pomogę. Mogę umyć lodówkę.
Yy,
Bo jest brudna.
lodówkę, wiesz co? Ja proponuję na końcu.
No.
Jak chcesz, bo ja mam
No.
yy, odtąd tylko to do umycia.
No to umyję.
Poczekaj. Nie ma tak łatwo.
No.
Jak chcesz, umyj górne czy dolne, nawet górne.
Szafki. To znaczy ja je niedawno myłam, ale mogę umyć jeszcze raz.
Są Basia, są brudne, co tam dużo mówić?
No mamo, no kuchnia ma to do siebie, że się brudzi.
Że trzeba myć i koniec, nie ma.
Dobra, to ja zrobię. Dzień dobry, wita się z wami Orcia w kolejnym dniu tego samego vloga. Bardzo poszarpany będzie, aczkolwiek e, toczę nudne życie ostatnio, e, to znaczy cały czas, ale, e, ale w związku z tym, że nie za bardzo nawet miałam co pokazywać, to stwierdziłam, że dobra, scalimy wszystko w jeden film. Teraz idziemy do kuchni, pokażę wam, jak pięknie mm, pani mama posprzątała okno. Idziemy?
No, tu już słuchajcie, jakoś jaśniej, widniej, przyjemniej. Brawo, brawo. Jeszcze kupa roboty nam została w kuchni, ale e, to sprzątamy ją sobie. Cieszę się. Wiecie, u nas jest problem taki, że e, my jesteśmy trochę chomikami, lubimy mieć zapasy, przydałaby się e, jakaś mała spiżarnia. Lubimy mieć, a niekoniecznie mamy gdzie to e, składować. Tak jak mówiłam, lubimy mieć, ale niekoniecznie mamy gdzie składować i to jest nasz największy problem. A dzień dobry, kto tu przyszedł? Kto przyszedł na lączki? Ojej. Mm. No, moja, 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 moja kruszyneczka. Już schodzimy? To schodzimy. Kira ostatnio jest bardzo atencyjna, potrzebuje bardzo dużo czułości, uwagi i takiego e, zatroszczenia się. Staramy jej się to dawać, aczkolwiek zaczyna to wyglądać tak, że dwadzieścia godzin na dobę to jest e, głaskanko, mizianko i przytulanko, spacerki e, i to życie krąży wokół potrzeb psa. No, chyba też nie do końca tak powinno być, aczkolwiek e, z czegoś to jej zapotrzebowanie na czułość też wynika. No, nie wiem, zobaczymy, co z tego wyniknie. To my teraz będziemy robić herbatę i pić herbatę. Dobrą. Przyszła moja zamówiona paczka z Vinted. Nie pokazuję Wam jeszcze zawartości, ponieważ chcę nagrać film. E, mierzymy cztery stylizacje za niespełna sto pięćdziesiąt złotych. Czy się uda? Zobaczymy.
Państwa.
Nie no, słuchaj. To jest kpina. Mama rozmiar pięćdziesiąt czterdzieści osiem. Próbuje założyć na siebie spodnie rozmiar pięćdziesiąt sześć.
No sobie żarty robią.
No ktoś sobie żarty zrobił. E, ciekawa jestem, czy przez Vinted można zwracać. No ale to jest kpina.
Ale napisać do kto tam pani, pana.
Już drugi mój zakup. No pani. Drugi zakup na Vinted, który kupuję w swoim rozmiarze i jest rozmiarem naprawdę maluteńkim. Yy, typu czterdzieści, nie wiem, sześć, czterdzieści cztery.
Ale zaraz, zaraz.
Mamo, to jest rozmiar dwadzieścia osiem. To jest yy, yy, z Wielkiej Brytanii rozmiarówka, czyli dwadzieścia osiem odpowiada naszemu polskiemu pięćdziesiąt sześć.
Tak.
No i widzieliście, co z mamą.
Spodenki bardzo fajne,
No piękne, no. Ale najgorsze jest to, że kupiłam sobie dużo bluzek pod nie.
ale
Nic, spróbuję, zapytam się, czy można oddać.
troszkę sobie pani zażartowała.
No dobra, to teraz uwaga, ile spodnie mają w biodrach? sto cztery centymetry.
No, to jakoś brakuje czterdziestu. Wkurza mnie takie podejście, że wstawię co chcę w opisie, może nie zwrócą. A kto tu śpi? A, uważam, że to są nadużycia i tego nie powinno być. Oczywiście doszłam do wniosku, że zwrócę towar. Nie chce mi się, ale zwrócę. To tylko piętnaście złotych, ale z drugiej strony chodzi o zasadę i to, że nie można przepuszczać takich rzeczy, ponieważ jeżeli za, na mnie ktoś się przyjedzie, to będzie próbował po raz kolejny i kolejny. A jestem za uczciwością transakcji. Strasznie żałuję, ale spoko, coś sobie kupię. Poszukam jakichś niedrogich, które będą spełniały moje warunki mm, do mojego filmu. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. Tutaj Orcia, Kira i pan tata z papierosem w buzi. Dzisiaj witamy się w nietypowych okolicznościach, ponieważ jesteśmy w Białobrzegach. Przyjechaliśmy na spacer z psem. Trochę rzeczy też wywieźć na działkę, ale jest przepięknie. Zobaczcie, jaka jest fajna aura. A gdzie są kaczuszki? Oj, wiesz co, to są za daleko, nie będzie widać kaczuszek, ale będzie widać, jak Kira próbuje podkopać korzenie e, przy drzewie. Chodź, Kira. Idziemy dalej. Zrobił, zrobiliśmy mały przystanek e, na siusiu Kirki, bo jednak poranna godzina, to wiecie, piesek potrzebuje częściej. Przeszliśmy się, zobaczyliśmy, że jest przepięknie, cieplutko i przyjemnie. O, ktoś idzie, więc będę musiała Kira ogarnąć. Psie szaleństwo. Chodź, Kira. Kto tak biegnie? Kto tak biegnie? Idziemy już do auta. Auto mamy tam. Tu mamy psinkę i trzeba już ją na smycz wziąć, bo zbliżamy się w okolicy ulicy. Ale fajnie, słuchajcie, już jest na wsi cieplutko. Ja chodzę bez kurtki. Trochę to zwodnicze, bo podejrzewam, że jak organizm się odrobinę wyziębi, to za chwilę będzie znowu katar i chodzenia, ale ja już wam pokazuję, co tu się w ogóle w ogródku dzieje. Tu sukulenty przepięknie nam przezimowały i już budzą się do życia. Idziemy dalej. Przy okazji zbieramy jakieś rzeczy, które są ewidentnie do wywalenia. Odkrywamy roślinki, jeżeli są przykryte. Tu jeszcze bryndza, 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 bryndza. A zobaczcie, co tutaj jest. Co tu kwitnie?
O. Ten.
No wiem, no zmarzły to zmarzły, ale kwitł. Tu już wychodzi powoli. Tu malwy zaraz będą. Róża pięknie łapie pąki. Niech rosną. Tu wychodzą mieczyki. To jeszcze martwe, ale myślę, że się spokojnie obudzi. Tak, tak wiem, pokazywałam. Tu mamy znowuż całe mrowie. To są bratki, czy nie zapominaję? Bratki chyba.
Nie wiem właśnie, co to jest.
Tu dalej mieczyki wychodzą, tu róża się budzi. Yy, hortensja. Zaczyna żyć?
Hortensja jeszcze śpią.
Nie, no zobacz. To jest hortensja.
Która?
To.
Nie.
To co to jest?
To jest ten, ten, ten krzaczek z żółtymi liściami.
Jak to się nazywa?
Nie wiem.
Okej, poprawka. To nie jest hortensja, nie wiem co to jest, ale budzi się do życia.
Bardzo ładnie przetrzymałem ta. Mm, coś ładnie. Żeby mole nie właziły.
Yy, lawenda.
Lawenda. I to się ładnie przetrzymało.
Super. A tu nie wiem, co będziemy sadzić w tym roku. Coś se posadzimy.
To trzeba najpierw skosić.
No tak, ewidentnie. Aha, bo ja wam jeszcze, słuchajcie, nie pokazywałam zakupu. No to zakup to jest to między jednym płotem a drugim. I tam jeszcze kawałek lasu. Więc po prostu poszerzamy naszą działkę. Będzie fajnych gabarytów yy, i da się coś zrobić z tym dziwnym kształtem.
Ale baba i tak się ładnie przetrzyma.
A dziad jest pęknięty.
Co?
Dziad jest pęknięty.
Gdzie?
Na dupie, za przeproszeniem.
Na dupie?
Zaraz pokażę. Tutaj mamy już wychodzące roślinki.
Nie.
Zaraz pokażę, pójdę powoli. Co ja tu chciałam pokazać? Tu coś mi fiole... O, tu jest. Jak pięknie. Tu cebulki jakieś wychodzą z ziemi, ale mm, znaczeniu, bo cebulka wylazła. A nie, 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 wzrasta. Natomiast to już coś rośnie. I tutaj... Oj, mama będzie dumna, coś czuję, że będzie szybkie pakowanie się. Tutaj już kwitną.
Gdzie mi widziałem
Baba z dziadem. Tutaj.
Tak.
Pod łapą.
O, to tyle to ma prawo popękać.
No ma.
No i tyle, moi drodzy. Wracaliśmy z panem tatą tego samego dnia. Byliśmy tylko na chwilę, tak jak mówiłam, wywieźć mamy rzeczy. Mama już jedzie e, na działkę z panem tatą, trochę posiedzą. W tym roku mama ma w planach siedzieć tam długo, szczęśliwie, e, grzebiąc się w ziemi. Natomiast chyba po raz pierwszy nie będzie sama, nie będzie również ze mną. Ja oczywiście będę odwiedzała panią mamę, aczkolwiek e, mam tutaj jakieś swoje mm, plany, więc za długo tam e, nie pobędę, ale cieszę się, że mama będzie miała okazję no, być z pewnymi osobami tam na działce. Półtorej. Mamo, mamo, zobacz, ile szczęścia przyszło. Tu jest etykieta adresowa, więc y, otworzymy, schowamy etykietę i będziemy kręcić.
Więc już. A, co my tu mamy?
Zrobimy trochę miejsca.
Tak, daj mi to. To są śmieci.
Ale tu bym miał, nie miała ich w kadrze, a tak to je mam.
Już w ogóle nie będziesz miała.
Moi drodzy, patrzcie, ile szczęścia.
No, od razu zrobisz.
Nie sądziłam, że tego aż tyle będzie. Wydałyśmy sto pięćdziesiąt złotych na cebulki, sadzonki i tym podobne duperele.
Zobaczymy, jak jest. Nie, to tak zrobimy. Pokazałaś, tak? A teraz będziemy rozkładać
I mówić, co zamówiłyśmy. Dobrze, dawaj.
kalia różowa.
Dawaj szybciej.
Frezja pełna.
Nie marnuj czasu ludzi.
Kany. Mak, ale to co to za mak?
Daj, daj. Niebieski, azjatycki.
Co to? Dobra, wiesz co?
Mak wschodni.
To ty czytaj.
Mieczyk. Purpur flora. Jaskier, miks, dziesięć sztuk. Mąż będzie zadowolony.
Tylko jak seler.
O Jezu, jakie to duże.
Chociaż pokażemy to.
Smocza lilia, tak, choć po, to pokażemy, bo to jest ciekawe. O kurde.
Nie, to jest seler. Zaraz rosołek ugotuję.
Ładna y, bulwa. Uh, zabiłby taką.
Nie. Spróbujemy? Sprawdzimy?
Następna. Ja czytam. Kalia czarna. Y, kalia? Kala czarna, to nie kalia. Jaskier niebieski, dziesięć sztuk. Mąż też będzie szczęśliwy. Kana Queen Charlotte. Funkia White Feather.
Proszę, proszę. Proszę, proszę. Co to takiego? Y, trawa różowa.
Tak. Trawa pampusowa różowa.
No, fajnie. Zaraz ją podlejemy.
Tawułka. Mak wschodni Rufflet Patty. Gipsówka biała. Mak wschodni Picote. Kana Shining Pink.
To po co to?
Mekong, Mekonops bulwiastolistny. A ja coś takiego zamawiałam? Do metra to rośnie. Mekono, no, Mekonops bulwiastolistny. No trzeba sprawdzić.
No bo ja chcę na...
Lilia orientalna. Koniec?
Koniec.
sto pięćdziesiąt złotych, moi drodzy, a tyle radości i szczęścia pani mama będzie miała. Wszystko pójdzie w ziemię. Czy najpierw wysadzasz w doniczki?
Nie wiem, poczytam jak to w... Pewnie.
Widać uśmiech na twarzy, zadowolenie.
Ale będę.
To co, zaliczamy już Dzień Matki czy imieniny? Nic nie zaliczamy.
Nic. No dobra.
Czekaj, ja jeszcze tutaj sprawdzę, czy ja faktycznie zamawiałam to coś meko, coś tam.
To, tak?
No, nie mam, to w gratisie dostałyśmy. Przeglądam. A nie, zamawiałam.
Ile to kosztuje?
Uuu, aha, bo to jest ten mak niebieski. osiemnaście złotych.
To jest ten mak niebieski.
Tak, ale jestem go ciekawa. Taki piękny niebieski ma wyrosnąć. No zobaczymy, co to będzie.
No właśnie.
Wszystko będzie piękne, aby wzeszło. A ta pani czeka już, aby ją wziąć na kolana.
No dobrze, to ja sobie spakuję.
Można pakować. W ten oto sposób dotarliśmy do tu i teraz, czyli do zakończenia tego vloga. Chciałam Wam pokazać, jaki dostałam prezent na Dzień Kobiet. Chwilę. Jest to książka, którą chcę Wam e, gorąco polecić. Moc Twojej wrażliwości dla osób emocjonalnych, empatycznych i wysoko wrażliwych. Wydawnictwo Feria. E, Ja ją pochłonęłam bardzo szybko i czytając tę książkę miałam wrażenie, że czytam o sobie. Dowiedziałam się wielu ciekawych zagadnień, takich jak to, że e, takie symptomy e, somatyczne nadwrażliwości emocjonalnej przychodzą do człowieka bardzo szybko. E, Zawsze zastanawiałam się, dlaczego na przykład znacznie mocniej odczuwam ból niż powinnam. I może to być związane z moją empatią, emocjonalnością i takim dziwnym ukształtowaniem mózgu. Nie wiedziałam. Jak również ta książka y, spowodowała, że moja terapia trochę poszła do przodu, bo Mieliśmy taki moment, w którym ja szukałam odpowiedzi na pewne pytania. Nie będę tutaj mówiła konkretnie, o co chodzi, ale chodzi o... <laughs> Nie będę mówiła, o co chodzi, ale chodzi o... Nie, po prostu nie, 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 nie będę wchodziła w szczegóły. Szukałyśmy odpowiedzi na jakieś pytania z psychoterapeutką i ja miałam, wiecie, taki zawias. Yy... Było, ja wiem! To jest dokładnie to, co opisują w tej książce, aż się terapeutka zaśmiała. I mówi tak, dokładnie, wydaje jej się, że to może o to chodzić. Więc troszeczkę mi pomogła zrozumieć mechanizmy. Jeszcze oczywiście nie mam gotowego <clears throat> oczywiście nie mam gotowego rozwiązania na moje problemy i pewnie długo nie będę go miała, jeżeli kiedykolwiek go znajdę. No ale droga, którą przebyłam i którą przebywam na każdej terapii, nie jest łatwa i również nie jest usłana różami. Niemniej dzięki tej pozycji poszło troszeczkę łatwiej. Ach, więc jeżeli macie burzę emocjonalną i bardzo dużo o, wrażliwości w sobie, to przeczytajcie, warto. A okładka jest cudowna. Dobrze, moi drodzy, tymczasem ja już będę kończyła tego vloga. Dziękuję Wam za oglądanie, jest bardzo długi. Do zobaczenia w kolejnym.